Są różne sposoby, aby sprzedać samochód. Jedni skupiają się na osiągach, inni na technologiach, a jeszcze inni na wyglądzie. Gdybym miał wybierać kompaktowego hatchbacka w oparciu wyłącznie o design, Peugeot 308 już parkowałby na moim podjeździe. A co z osiągami i technologią? Zapraszam na test. Partnerem odcinka jest Niedźwiedź Lock, producent zabezpieczeń antykradzieżowych. Podczas gdy podziwiacie nietuzinkowy wygląd nowej 308, kilka słów o tym, jak pandemia sprawiła, że w mojej pracy musiałem cofnąć się w czasie. Kiedy zaczynałem zajmować się zawodowo motoryzacją, od prezentacji samochodu na targach do testów dziennikarskich, a następnie premiery rynkowej mijały długie miesiące, a czasem nawet ponad rok. Potem w miarę rozwoju mediów społecznościowych i zmian w sposobie komunikacji koncernów motoryzacyjnych, czas ten skrócił się do tego stopnia, że coraz częściej klienci odbierają nowe samochody, zanim dziennikarze będą w stanie je przetestować. I dotyczy to nie tylko aut luksusowych, ale coraz częściej tych masowych. Jednak pandemia tak namieszała w łańcuchach dostaw, że od premiery nowej 308 minęło już wiele miesięcy, a pierwsze samochody dopiero pojawiają się w salonach, no i w końcu też w parku prasowym. Peugeot zaprezentował nowy odważny design, najpierw we flagowym modelu 508, a następnie w miejskiej 208 i crossoverach 2008 oraz 3008. W 308 grill jest jeszcze większy, bardziej wyeksponowany. Wszystkie linie załamania są jeszcze ostrzejsze. Z każdej strony, również po bokach, nowe, duże logo informuje niewtajemniczonych, że oto patrzą na lwa. A Lew 308 przyciąga wzrok ludzi na ulicach, bo to nie tylko nowość, ale też po prostu piękny samochód. I warto ten piękny samochód zabezpieczyć przed kradzieżą. Kiedyś stosowało się rozwiązania fizyczne, jak taki bolec blokujący skrzynię biegów. Dziś nowoczesne samochody mają skrzynię Shift by Wire. To, co widać w kokpicie, to jest jedynie taki przełącznik połączony kablem ze sterownikiem skrzyni biegów. Między selektorem a fabrycznym kablem można wpiąć e-Joylock. To jest rozwiązanie oferowane przez partnera kanału Marek Drives, firmę Niedźwiedź Lock. To elektroniczne zabezpieczenie odłącza lewarek od sterownika, ale komputer pokładowy nie wykrywa błędu. Złodziej, który chce ukraść twój samochód, na przykład na walizkę, nie wie, dlaczego nie może wrzucić biegu, a nawet jeśli się domyśli i zechce to wszystko porozpinać, to lewarek jest przykręcony śrubami zrywalnymi, a kostka Jest zamknięta w stalowej puszce, zakręconej również śrubami zrywalnymi. Rozbrojenie zabezpieczenia wymaga czasu i jest hałaśliwe. E-Joylock można odblokować aplikacją mobilną na smartfonie lub poprzez specjalny brelok, który nosisz przy sobie. Smartfon z aplikacją e-Joylock jest parowany z samochodem, wystarczy wsiąść do samochodu z telefonem i skrzynia jest odblokowana, ale w sytuacji awaryjnej można też odblokować zabezpieczenie zaprogramowaną wcześniej sekwencją ruchów selektora. I tę sekwencję można zmieniać, na przykład kiedy komuś pożyczasz samochód, ale nie chcesz aktywować aplikacji na ich telefonie. Blokadę można też czasowo deaktywować, na przykład na ten okres, kiedy auto jest w serwisie. W przypadku breloka nie można zmieniać sekwencji do odblokowania skrzyni, więc jeśli udostępniasz komuś samochód, to z brelokiem. Więcej o e-Joylocku na stronie Niedźwiedź Lock, partnera kanału Marek Drives. Link w opisie. To jest wersja z napędem hybrydowym typu plug-in. Więcej o kwestiach związanych z osiągami później, kiedy ruszymy w drogę. Na razie wspomnę tylko, że w wersji z napędem hybrydowym bagażnik ma 361 litrów pojemności, o niecałe 40 mniej niż w poprzedniej generacji z tradycyjnym napędem. Ale bez hybrydy jest 412 litrów, o prawie 15 więcej niż w poprzedniej generacji. Haczyki na siatki z zakupami to nadal niemiecka fanaberia, z której Peugeot nie ma ochoty się tłumaczyć. Fanaberią jest też zaprojektowanie bagażnika w taki sposób, aby zniwelować niewielki stopień przed złożonymi oparciami. Plus za przebicie z bagażnika do kabiny, bo przynajmniej można przewieźć coś dłuższego między dwójką pasażerów siedzących z tyłu. Nowy Peugeot 308 ma o 5,5 cm dłuższy rozstaw osi niż model, który zastępuje, a to oznacza więcej miejsca z tyłu na nogi. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, bo ciemna tapicerka optycznie zmniejsza wnętrze, ale rzeczywiście tu jest więcej miejsca. W poprzedniej generacji dopiero w kombi dało się z tyłu normalnie usiąść. Z poprzedniej generacji został, niestety, duży tunel biegnący przez środek i mogłoby być więcej miejsca na stopy pod fotelem. Jest podłokietnik z uchwytami na napoje i miejscem na telefon. Są też dwa gniazda USB, nawiew klimatyzacji, duże kieszenie w drzwiach. Zanim przejdziemy do przodu, chcę Wam pokazać coś, co w założeniu jest bardzo przydatne. Taki system automatycznego otwierania zamków, kiedy zbliżamy się do samochodu, i automatycznego zamykania zamków, kiedy się od samochodu oddalamy. To nic nowego. Renault oferuje taki system od lat, a ja od lat na niego narzekam, bo w moim przypadku to się nie sprawdza. To znaczy, teraz Wam zademonstruję. Kluczyk jest w samochodzie, bo inaczej by nas szlag trafił na planie. Idę sobie do samochodu.
Pobieram kluczyk, wkładam go do kieszeni, odchodzę. Samochód się zamyka. Z piknięciem. Sąsiedzi to lubią. Wyobraźmy sobie teraz sytuację taką. Tu jest mój dom, ja z tego domu wychodzę i idę do bramy, która jest tam. Idę sobie do bramy, przechodzę obok samochodu, samochód się otwiera, dochodzę do bramy, samochód się zamknął. Wracam w kierunku samochodu, samochód się otwiera, chcę dojść do bagażnika, samochód się jeszcze nie zamknął, to tyle dobrego, ale jeszcze muszę się wrócić po coś do domu, samochód się zamknął. I teraz tak, niektóre marki oferują takie rozwiązanie i można sobie skonfigurować, czy ten system ma się włączać tylko na dojściu, czy tylko na odejściu, czy można go wyłączyć w ogóle. Natomiast w Peugeotie się tego wyłączyć nie da. Sprawdzałem i w instrukcji, i zapytałem Peugeot, nie da się tego wyłączyć. Co gorsza, ten system jest w standardzie od środkowej wersji wyposażenia w górę, więc kiedy konfigurujesz samochód, uważaj, kiedy zobaczysz coś, co się nazywa ADML. Accès Démarrage Main Libre, czyli dostęp bezkluczykowy z wolnymi rękoma. Uwaga na to. Kokpit nowego Peugeot 308 to rozwinięcie koncepcji iCockpit. Panel przed kierowcą może być trójwymiarowy jak w 208, wnosi to niewiele do codziennej użyteczności, ale wygląda nietuzinkowo. Gdzie są trójwymiarowe zegary w Twoim Golfie? No, gdzie? Ale ciekawiej robi się na środku deski rozdzielczej, gdzie nareszcie pojawił się nowy wyświetlacz z nowym interfejsem, a właściwie nawet dwa wyświetlacze, główny, na którym są wszystkie dane i ustawienia, oraz taki dodatkowy, gdzie można zaprogramować skróty do najczęściej używanych funkcji. I to ma poniekąd jakiś sens również pod kątem rozwoju systemu, bo w miarę pojawiania się nowych funkcji dostęp do nich będzie można umieścić na tym dodatkowym wyświetlaczu, panelu, nie martwić się o ten stały zestaw fizycznych przycisków.
I bardzo dobrze, że Peugeot pozostawił parę fizycznych przycisków. Szkoda, że nie ma wśród nich na przykład pokręteł do ustawiania temperatury czy przycisków do ogrzewanych foteli kierownicy. Żeby włączyć ogrzewanie foteli, trzeba wykonać 3 kliknięcia, podobnie z ogrzewaniem kierownicy. Uwaga! Najważniejsza wiadomość to kamera 360, nareszcie prawdziwa, w wysokiej rozdzielczości, z możliwością wyświetlania różnych kątów. Być może po zatrzymaniu samochodu chciałbym, żeby widok z kamery sam znikał, a nie, żebym ja musiał klikać krzyżyk na ekranie, żeby na przykład zmienić ustawienie radia. Ale to już drobiazg. Sam system inforozrywki jest umiarkowanie stabilny. No dobrze, co najmniej raz w ciągu kilku dni zapominał mój telefon i musiałem parować od nowa. Kiedy z jakiegoś powodu wywali się bezprzewodowe Android Auto, bez restartu samochodu ponownie się nie połączysz. Wskazówki z nawigacji Android Auto pojawiły się raz na zegarach przed kierowcą, ale tylko raz udało mi się je wywołać. Nie twierdzę, że się nie da, po prostu nie wiem, jak do nich wrócić, bo na zegarach dużo się dzieje i trudno się w tym połapać.
Plus za dwie półki na telefon, uchwyty na napoje, przydałby się większy schowek pod podłokietnikiem, ale za to schowek przed pasażerem i kieszenie w drzwiach są obszerne. Podoba mi się selektor biegów, dobrze, że nie wystaje ponad obudowę, na pewno nie ruszysz go przypadkiem, a kiedy naprawdę chcesz zmienić bieg, palec ci się nie ześlizgnie.
Rzadko narzekam na długość siedziska, zwykle w Hyundaiach i Kiach jest za krótkie i w Peugeot 308 też jest za krótkie, na szczęście można je wydłużyć. Poza tym fotele są wygodne, za to miejsca na prawe kolano jest dla mnie za mało. Oczywiście wiele będzie zależało od Twojej postury, figury, pozycji za kierownicą, ale zwróć na to uwagę podczas jazdy testowej. Z plusów Peugeot 308 jest bardzo cichy i to nie tylko ze względu na hybrydę typu plug-in i to, że przez sporo czasu w mieście auto porusza się na prąd, ale nawet poza miastem słychać najwyżej szum zimowych opon. Wyciszenie jest po prostu dobre. A propos napędu hybrydowego typu plug-in, to jest ta mocniejsza 225-konna wersja, jest jeszcze 180-konna, moment obrotowy jest ten sam, 360 Nm, silnik 1.6 czterocylindrowy i interwał przeglądów 30 tysięcy kilometrów lub jeden rok. W tym miejscu chciałbym wyjaśnić, że to nie oznacza, że nie możesz zrobić przeglądu wcześniej. Po prostu 30 tysięcy kilometrów w ciągu jednego roku zwykle oznacza przynajmniej 100 kilometrów dziennie, co z kolei oznacza, że pewnie jeździsz głównie po jakiejś autostradzie. Jeśli robisz te 100 kilometrów dziennie lub więcej w miejskich korkach, to po pierwsze nie zazdroszczę, a po drugie myślę, sam na pewno wiesz, że trzeba robić te przeglądy częściej, bo bardzo obciążasz samochód.
Poza hybrydami jest jeszcze silnik benzynowy 1.2 PureTech o mocy 110 lub 130 koni mechanicznych. Ten drugi można wybrać z manualną lub automatyczną skrzynią biegów. I jeszcze diesel 1.5 130 koni, również manual lub automat. Hybryda typu plug-in ma akumulator o pojemności niecałych 12,5 kWh i obiecywany zasięg niecałe 60 km. W zimie przy temperaturze około zera nie udało mi się zrobić nawet 40 km, w związku z tym zużycie paliwa zamiast obiecywanych 1,2 litra jest bliżej 5-6 litrów przy założeniu, że codziennie ładujesz samochód i nie jeździsz nim więcej niż 50-60 km bez ładowania.
Ładowanie w zależności od mocy z gniazdka i ładowarki pokładowej trwa między 7 a 2 godziny. W standardzie jest pokładowa ładowarka 3,7 kW, opcjonalnie jest 7,4 kW. Jeśli naprawdę chcesz korzystać z hybrydy i masz możliwość ładować się częściej niż tylko w nocy, to warto dopłacić 1800 zł za ładowarkę 7,4 kW. W trasie zużycie energii, nie energii, paliwa oscyluje w okolicach 7 litrów pod warunkiem, że nie przesadzasz z gazem.
Ale to jest wersja GT Pack, ta wzmocniona, więc pewnie chcesz czasem poszaleć. Obiecywany czas od 0 do setki to 7,5 sekundy. W trybie sportowym 308 rozpędzi się nawet szybciej. To jeszcze nie jest poziom GTI czy innych hot hatchy, ale na tyle szybko, żeby poczuć się lepiej. Jestem zaskoczony przyczepnością tego w końcu przednionapędowego samochodu. Tiguan e-Hybrid mielił kołami nawet na suchym asfalcie.
Przyczepności nie brakuje też przy szybkim pokonywaniu zakrętów, ale uwaga, jeśli chcesz poszaleć, to wejdź w tryb sportowy, bo w zwykłym hybrydowym, kiedy odpuścisz gaz, chcesz go ponownie dodać, to system się gubi, bo właściwie to chyba silnik miał się wyłączyć, a teraz musi się włączyć, a w ogóle to na którym byliśmy biegu. I dwa zakręty później już wiesz, że trzeba było włączyć tryb sportowy. Hamulce są zaskakująco dobre, co jest o tyle istotne, że w samochodach z hybrydami typu plug-in często jest trudno wyczuć hamulce ze względu na hamowanie rekuperacyjne. Ale nawet w trybie sportowym. Złoty 20 pik-pik z furgotem, nie zatrzeźwi wydawcy Peugeotem, jak na konsoli, a nie samolotem. Czyli z gazu ta noga, włączamy adaptacyjny tempomat ze wspomaganiem utrzymania na pasie ruchu i wszyscy razem w jednym tempie w korku aż do świateł pewnie. Dobrze przynajmniej, że przyciski do tego adaptacyjnego tempomatu, systemu wspomagania i tak dalej, wszystkie są na kierownicy, a nie jak w DS9, ten najistotniejszy jest schowany gdzieś tam za kierownicą i nie można go znaleźć. A tu proszę, dało się, wszystko jest na kierownicy.
Ceny Peugeot 308 zaczynają się od 90 300 zł za wersję Active Pack z silnikiem 1.2 o mocy 110 koni mechanicznych i manualną skrzynią biegów. Najtańsze kombi zaczyna się od 95 300 zł, najtańszy hatchback z dieslem kosztuje 104 500 zł, a najtańsza hybryda prawie 142 000 zł. Średnio wyposażona benzyna z automatem, ale bez hybrydy to wydatek rzędu 120-125 tysięcy w zależności od opcji i wersji nadwoziowej. Testowy egzemplarz kosztuje niecałe 189 tysięcy złotych.
Peugeot 308 wygląda kosmicznie. Technologie i prowadzenie są przeciętne, ale akceptowalne. Mnie tylko do szewskiej pasji doprowadza ten zbliżeniowy dostęp bezkluczykowy, którego nie da się wyłączyć. A jak Tobie podoba się nowy Peugeot 308? Napisz mi w komentarzu pod filmem.
Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.